Dla mnie Joseph Muniwoki jest pierwszy do wygrania tego biegu. Taka, o, ten z piątką, kurwa się nawet nie spocił.
Jak będziecie pobierali tego, to sprawdzajcie, czy to jest konkretny, konkretny, na konkretny punkt, nie? Ewa, dwudziesty sobie ładuj.
Trzy, dwa, jeden! Zróbcie teraz hałas! Głośno, głośno, można skandować! Krzyczcie głośno!
It's two seconds too slow, okay? Perfume. Pick up a little, okay? We are, we are like seven seconds behind. That's okay now. It's, it's not too fast, okay? Just right now. Just keep that, keep that pace. Na jednym stoliku, tym pierwszym, były odżywki z numerami od jeden do dziesięciu, dobra? A na drugim, na pierwszym od jeden do dziesięciu, a na drugim od jedenastu w górę, dobra? I stajecie w odległości takiej od siebie co dwa trzy metry, dobra? Dobra? Po kolei. I jak, jak przebiegną mężczyźni, to samo z tymi w kolejności następnymi, dobra?
Maraton Warszawski to nasza niedziela i jedziemy z tym, tym wygrywasz cały czas, bo to wyższa liga.
Up your speed, up your speed, up your speed. They have to keep it. Guys! Hold that pace! Dla mnie Joseph Muniwoki jest pierwszy do wygrania tego biegu. Taka, o, ten z piątką, kurwa się nawet nie spocił.
Dixon Kiptu, dobra. Joseph i David, dobra, okej, nasz zwycięzca sprzed czterech lat. Dixon Kiptu i Joseph Muniwoki zostali. I David Netto urwali go na pięćdziesięciu metrach. Także, no i teraz mocne, ostre przyspieszenie tu jest z przodu. Keep going, Joseph. Keep going. Very good. Come on, Dixon, don't give up, don't give up. It's all the way down now. Witam z trasy. Jesteśmy pięć kilometrów od zakończenia czterdziestej czwartej edycji Maratonu Warszawskiego. E, jesteśmy z zawodnikami z czołówki, a tak naprawdę z zawodnikiem z czołówki, bo na czele stawki w tej chwili został jeden zawodnik, Joseph Muniwoki z numerem pięć, który tak naprawdę miał nie przyjeżdżać na ten bieg, bardzo długo miał problemy z wizą, ale ostatecznie udało się ten problem rozwiązać. No i Joseph, który bardzo swobodnie biegł przez większą część dystansu. Ja nawet mówiłem tutaj osobom jadącym w samochodzie, że mam wrażenie, że on cały czas na czwartym biegu dopiero biegnie. Jest już w tej chwili samotnie z przodu. Był taki moment, kiedy biegnący za nim zaraz w tej chwili Dixon Kiptu wyprzedzał go jakieś piętnaście dwadzieścia metrów, to było w okolicach trzydziestego kilometra, ale Joseph wytrzymał ten atak swojego rywala, dogonił go, a potem skontrował, no i w tej chwili ma już, no to jest myślę, że jakieś sto dwadzieścia metrów przewagi, to jest bardzo dużo.
Na ostatnich metrach czterdziestego czwartego Maratonu Warszawskiego.
Brawo, brawo, brawo! Ciśniemy do mety. Rewelacyjny finisz. Mocno pracuje ramionami. Joseph Muniwoki! Come on, Joseph! Congratulations! Joseph Derese z Etiopii. Wielkie, wielkie brawa! I brawo, i nadciąga kolejny. Dał z siebie bardzo, bardzo dużo. Walczył o koszulę.